W dzisiejszym odcinku.
Aresztowany Ukrainiec i fałszywe akcje Orlenu. Udawali policjantów, byli uzbrojeni, brutalny gang rozbity. Afgańczyk atakuje nożem na ulicy. Ukrainiec stworzył mafijny łańcuch faktur. Dramatyczna kłótnia pod Wrocławiem. Ukrainiec dźgnął kolegę. Aresztowany Ukrainiec i fałszywe akcje Orlenu. Funkcjonariusze zajmujący się przestępczością gospodarczą z Jasła, przy współpracy z Centralnym Biurem Zwalczania Cyberprzestępczości z Rzeszowa, zatrzymali 23-letniego obywatela Ukrainy podejrzanego o wyłudzanie pieniędzy w związku z fałszywymi inwestycjami akcje spółki paliwowej Orlen. Ofiarą tego oszustwa padł 83-letni mieszkaniec jednej z miejscowości w gminie Jasło. Mężczyzna przekonany co do legalności inwestycji przekazał przestępcom ponad 34 tysiące złotych. Po pewnym czasie, zorientowawszy się, że został oszukany, skontaktował się z policją. Funkcjonariusze szybko ustalili, że oszuści nie zakończyli jeszcze działań i próbują nakłonić seniora do kolejnej wpłaty w wysokości 25 tysięcy złotych. Pieniądze miały zostać przekazane na parkingu przed jednym ze sklepów w miejscowości Szebnie. Policja świadoma zamiarów oszusta zorganizowała zasadzkę. W środowe popołudnie mężczyzna pojawił się we wskazanym miejscu, nieświadomy, że obserwują go funkcjonariusze. W momencie, gdy próbował odebrać gotówkę od starszego mężczyzny, został zatrzymany na gorącym uczynku. Jak się okazało, zatrzymany pochodzi z województwa małopolskiego. Podczas przeszukania jego pojazdu ujawniono 70 tysięcy złotych w gotówce, której pochodzenie jest przedmiotem dalszego śledztwa. Policja podejrzewa, że pieniądze mogą pochodzić z innych przestępstw o podobnym charakterze. Dalsze działania śledczych doprowadziły do przeszukania miejsca zamieszkania podejrzanego. Tam zabezpieczono kolejne środki pieniężne w różnych walutach, euro i dolarach, a także telefony komórkowe, komputer oraz liczne karty SIM. Te przedmioty mogą świadczyć o tym, że zatrzymany był jedynie częścią większego mechanizmu przestępczego, zorganizowanego w celu wyłudzania środków od nieświadomych ofiar, często osób starszych. Mężczyzna przyznał się do zarzucanych mu czynów i usłyszał zarzuty dotyczące oszustwa. Grozi mu kara pozbawienia wolności od 6 miesięcy do 8 lat. Decyzją Sądu Rejonowego w Jaśle został tymczasowo aresztowany na okres 3 miesięcy. Policja przypomina, że każda oferta szybkiego zarobku, szczególnie w przypadku inwestycji obiecujących wysokie zyski, powinna wzbudzać ostrożność. Oszuści często posługują się nazwami renomowanych firm, aby uwiarygodnić swoje działania. W przypadku najmniejszych wątpliwości warto skonsultować się z rodziną, doradcą finansowym lub zgłosić sprawę odpowiednim służbom. Dzięki szybkiej reakcji 83-letniego mężczyzny oraz skoordynowanej akcji służb udało się uniknąć kolejnych strat finansowych i doprowadzić do zatrzymania osoby podejrzanej o udział w przestępczym procederze.
Udawali policjantów, byli uzbrojeni, brutalny gang rozbity. W wyniku skoordynowanych działań służb z Belgii, Polski, Niemiec i Holandii doszło do rozbicia międzynarodowej grupy przestępczej o charakterze zbrojnym, której członkowie odpowiedzialni byli za brutalne napady, nielegalną produkcję papierosów, handel tytoniem i zakazanymi substancjami. W szeroko zakrojonej operacji uczestniczyły jednostki Federalnej Policji Sądowej z Eupen i Limburgii, belgijska oraz niemiecka służba celna, a także Polskie Centralne Biuro Śledcze Policji. Efektem wspólnych działań było zatrzymanie 32 osób podejrzanych o przestępstwa popełniane na terenie kilku państw. Grupa odpowiadała m.in. za brutalne napady na fabryki w belgijskich miejscowościach Eupen i Maasmechelen. Przestępcy, podszywając się pod policjantów, posługiwali się bronią palną i stosowali przemoc wobec pracowników zakładów. Ofiary były obezwładniane i zmuszane do wykonywania poleceń, a ich wolność była w istotny sposób ograniczana. W trakcie jednego z planowanych kolejnych napadów jednostki kontrterrorystyczne z Belgii i Holandii wkroczyły do akcji, zatrzymując sprawców na gorącym uczynku podczas przetrzymywania osób na terenie obiektu. Wśród zatrzymanych znaleźli się także obywatele Polski. Kilkunastu z nich powiązanych było z krajową i międzynarodową przestępczością zorganizowaną. Część osób figurowała w systemach jako poszukiwane listami gończymi, co dodatkowo wskazuje na ich wcześniejszą aktywność przestępczą. Podczas działań zabezpieczono znaczne ilości materiałów dowodowych. Belgijskie służby zlikwidowały nielegalną fabrykę papierosów, w której działały dwie kompletne linie produkcyjne. Znaleziono tam ponad 16 milionów 400 tysięcy gotowych papierosów oraz ponad 15 ton tytoniu. Dodatkowo przejęto 5 sztuk broni palnej, w tym broń maszynową, a także sprzęt wojskowy, kamizelki kuloodporne, opaski imitujące wyposażenie policyjne, 12 pojazdów, gotówkę i biżuterię. Straty Skarbu Państwa z tytułu oszustw podatkowych związanych z handlem wyrobami tytoniowymi oszacowano na prawie 24 miliony 700 tysięcy euro. Śledztwo wykazało, że grupa posiadała rozbudowaną siatkę kontaktów w Polsce, Niemczech, Holandii oraz na Ukrainie. Cała operacja była możliwa dzięki współpracy służb kilku państw. Belgijskie władze podkreślają istotną rolę funkcjonariuszy Centralnego Biura Śledczego Policji, którzy przekazali kluczowe informacje operacyjne i koordynowali część działań transgranicznych. Wspólne działania doprowadziły do poważnego uderzenia w zorganizowaną przestępczość, która działała na wielu poziomach, wykorzystując struktury logistyczne rozciągające się poza granice jednego kraju. Obecnie śledztwo prowadzone jest przez belgijskie służby w ścisłej współpracy z zagranicznymi partnerami. Czynności mają na celu zarówno pociągnięcie do odpowiedzialności zatrzymanych osób, jak i ustalenie pełnego zakresu działalności grupy. Trwa analiza materiałów zabezpieczonych podczas przeszukań, a kolejne wątki mogą doprowadzić do dalszych zatrzymań. Ujawnienie tego typu działalności pokazuje, jak duże znaczenie ma międzynarodowa wymiana informacji i szybka reakcja służb w przypadku transgranicznych działań przestępczych.
Afgańczyk atakuje nożem na ulicy. W północnym Londynie doszło do brutalnego ataku, który wstrząsnął lokalną społecznością. Sprawcą był imigrant pochodzący z Afganistanu, który w nieznanych jeszcze okolicznościach zaatakował kilka osób ostrym narzędziem. Wśród rannych znalazło się 14-letnie dziecko. Zdarzenie miało miejsce na terenie dzielnicy Hillingdon, gdzie wkrótce po incydencie zaczęli gromadzić się zaniepokojeni mieszkańcy. W reakcji na atak wiele osób wyszło na ulicę, okazując emocje i domagając się natychmiastowej reakcji ze strony władz. Atak wywołał falę oburzenia i kolejny raz uruchomił publiczną debatę na temat polityki imigracyjnej w Wielkiej Brytanii. Wydarzenie z Londynu stało się dla wielu dowodem na to, że otwarte granice prowadzone bez wystarczającej kontroli mogą nieść za sobą niebezpieczne skutki. W opinii wielu komentatorów nie chodzi jedynie o samą migrację, lecz przede wszystkim o brak skutecznych narzędzi weryfikacji osób, które wjeżdżają do kraju. Politycy, zarówno z lewej, jak i z prawej strony sceny politycznej, zostali postawieni przed koniecznością zajęcia jednoznacznego stanowiska. Głos zabrali także przedstawiciele partii centrowych i demokratycznych, którzy do tej pory opowiadali się za umiarkowaną polityką integracyjną. Zgodnie twierdzą oni teraz, że potrzebne są bardziej zdecydowane działania oraz wyraźniejsze sygnały dające społeczeństwu poczucie bezpieczeństwa. Wydarzenie to wpisuje się w szerszy europejski kontekst rosnących napięć związanych z napływem migrantów. Niepokój społeczny podsycany jest przez doniesienia o kolejnych incydentach z udziałem osób, które miały otrzymać szansę na nowe życie, lecz dopuściły się przestępstw. W takich przypadkach rośnie poparcie dla ugrupowań populistycznych, które od lat wskazują na zagrożenia płynące z braku efektywnej kontroli granic i niedostatecznej selekcji migrantów. Jednocześnie podkreśla się, że tego typu wydarzenia mają również negatywny wpływ na samych imigrantów, zwłaszcza tych, którzy uczciwie próbują ułożyć sobie życie w nowym kraju. Przestępstwa popełniane przez nielicznych rzutują na całą społeczność, co prowadzi do wzrostu uprzedzeń i nieufności. To mechanizm znany z historii migracji wielu narodów, w tym również Polaków, którzy mieszkając na wyspach, niejednokrotnie doświadczali zbiorowej odpowiedzialności za działania jednostek. Sprawa ataku z Londynu wciąż jest przedmiotem dochodzenia. Policja nie ujawnia szczegółów dotyczących motywów sprawcy ani stanu zdrowia poszkodowanych. Władze zapewniają, że bezpieczeństwo mieszkańców jest priorytetem, a służby pozostają w gotowości na wypadek dalszych zagrożeń. Mimo to zdarzenie to pozostawiło ślad w świadomości społecznej i z pewnością przyczyni się do dalszego zaostrzenia dyskusji o imigracji, kontroli granicznej oraz integracji cudzoziemców w krajach europejskich.
Ukrainiec stworzył mafijny łańcuch faktur. W wyniku śledztwa prowadzonego przez Podkarpacką Krajową Administrację Skarbową oraz Rzeszowski Zarząd Centralnego Biura Śledczego Policji pod nadzorem Prokuratury Krajowej udało się rozbić zorganizowaną grupę przestępczą, która wystawiała fikcyjne faktury VAT na ogromną skalę. Na czele gangu stał obywatel Ukrainy, uznany przez śledczych za założyciela i głównego organizatora całego procederu. Według ustaleń grupa liczyła co najmniej 20 osób, wśród których znaleźli się zarówno Ukraińcy, jak i Polacy. Grupa działała na terenie kilku województw: podkarpackiego, mazowieckiego, świętokrzyskiego oraz łódzkiego. Przestępcy specjalizowali się w wystawianiu tzw. pustych faktur VAT, które dokumentowały pozorne transakcje handlowe. Faktycznie jednak nie miały one żadnego pokrycia w rzeczywistości i służyły jedynie do wyłudzania podatku oraz legalizowania środków pochodzących z przestępstw. Działalność grupy obejmowała również pranie brudnych pieniędzy. W toku śledztwa ustalono, że członkowie gangu powołali do życia 25 fikcyjnych spółek, które tworzyły złożony łańcuch pozornych operacji gospodarczych. Łączna wartość wystawionych dokumentów wyniosła blisko 107 milionów złotych. Niektóre z osób zaangażowanych w działalność grupy posiadały nielegalnie broń palną, a także przekraczały granice Polski z naruszeniem obowiązujących przepisów. Podczas zabezpieczania majątku podejrzanych śledczy zajęli mienie o znacznej wartości. Wśród przejętych przedmiotów znalazł się luksusowy zegarek warty 80 tysięcy złotych, dzieła sztuki o wartości przekraczającej 247 tysięcy złotych, a także złota biżuteria warta ponad 800 tysięcy złotych. Zabezpieczono także gotówkę oraz samochód osobowy. W celu zabezpieczenia ewentualnych kar finansowych prokuratura ustanowiła również hipotekę przymusową na majątku podejrzanych o wartości 2 milionów złotych. Wobec części oskarżonych zastosowano środki zapobiegawcze, w tym zakazy opuszczania kraju oraz poręczenia majątkowe. Jedno z poręczeń opiewa na kwotę 500 tysięcy złotych. Sprawa została skierowana do Sądu Okręgowego w Przemyślu, gdzie trafił już akt oskarżenia przeciwko 15 osobom. Śledztwo jest jednak kontynuowane, a organy ścigania nie wykluczają dalszych zatrzymań i rozszerzenia zarzutów. Przestępstwo związane z wystawianiem fikcyjnych faktur VAT oraz praniem pieniędzy jest jednym z najpoważniejszych problemów gospodarczych, z którymi mierzą się instytucje skarbowe i organy ścigania. Uderzenie w tego typu działalność wymaga długofalowej współpracy służb oraz precyzyjnej analizy finansowej. W tej sprawie kluczowe okazały się działania koordynacyjne pomiędzy Krajową Administracją Skarbową a CBŚP, które doprowadziły do rozbicia dobrze zorganizowanej struktury przestępczej o zasięgu ponadregionalnym.
Dramatyczna kłótnia pod Wrocławiem. Ukrainiec dźgnął kolegę. W niewielkiej miejscowości Smolec położonej pod Wrocławiem doszło do dramatycznego zdarzenia, które zaskoczyło zarówno mieszkańców, jak i służby. W sobotni wieczór dwóch obywateli Ukrainy spotkało się prawdopodobnie w celu wspólnego spędzenia czasu. Znali się wcześniej i utrzymywali koleżeńskie relacje. Z ustaleń śledczych wynika, że panowie mogli spożywać razem alkohol. Niewiadome pozostają jednak dokładne okoliczności oraz przyczyny późniejszego konfliktu, który zakończył się atakiem z użyciem noża. Do awantury miało dojść nagle. W jej trakcie jeden z mężczyzn zidentyfikowany jako Wiaczesław K. chwycił za ostre narzędzie i zadał cios swojemu koledze. Ostrze trafiło w plecy, tuż pod prawą łopatką. Ranny mężczyzna doznał poważnych obrażeń i został przewieziony do szpitala. Diagnoza wykazała odmę opłucnową, co oznacza obecność powietrza w jamie opłucnej, prowadzącą do problemów z oddychaniem i zagrażającą życiu, jeśli nie zostanie szybko podjęte leczenie. Sprawca został zatrzymany na miejscu i doprowadzony do prokuratury, gdzie usłyszał zarzuty. W trakcie przesłuchania przyznał się do ugodzenia nożem, jednak zaznaczył, że nie miał zamiaru wyrządzić poważnej krzywdy. Twierdził, że wcześniej to on był atakowany przez pokrzywdzonego, który miał go uderzać po głowie. Prokuratura prowadzi śledztwo w kierunku przestępstwa przeciwko zdrowiu i życiu, analizując wszystkie dostępne materiały oraz przesłuchując świadków zdarzenia. Sąd zadecydował o zastosowaniu wobec podejrzanego środka zapobiegawczego w postaci tymczasowego aresztowania na okres 3 miesięcy. Grozi mu kara pozbawienia wolności w wymiarze od 3 do 20 lat. W toku dalszego postępowania mają zostać ustalone dokładne motywy działania sprawcy, a także to, czy cios był wynikiem nagłego impulsu, czy też poprzedzony wcześniejszymi napięciami. Wydarzenia tego typu zwracają uwagę opinii publicznej i podnoszą pytania o skalę przemocy w relacjach międzyludzkich oraz rolę używek takich jak alkohol w eskalacji agresji. Choć obaj mężczyźni przebywali legalnie na terenie Polski i nie byli wcześniej notowani, sytuacja pokazuje, że nawet pozornie spokojne spotkania mogą przybrać nieprzewidywalny obrót. Śledczy nie wykluczają, że incydent mógł mieć podłoże osobiste, jednak kluczowe będą wyniki przesłuchań i analiza zebranego materiału dowodowego. Na miejscu zdarzenia pracowali funkcjonariusze policji, którzy zabezpieczyli narzędzie zbrodni oraz ślady mogące pomóc w dalszym postępowaniu. Ranny mężczyzna pozostaje pod opieką lekarzy, a jego stan zdrowia jest monitorowany. Lokalne służby podkreślają, że reagują stanowczo na każdy przypadek przemocy i apelują o rozwagę, zwłaszcza w sytuacjach, gdzie emocje potęguje alkohol. Sprawa będzie przedmiotem oceny sądu, który zdecyduje o dalszym losie podejrzanego po zakończeniu dochodzenia.